Cześć, witajcie na kanale Komputronik. Dzisiaj podejmę temat porównania dwóch praktycznie identycznych laptopów. Różnią się tylko jednym szczegółem. Ale zanim przejdziemy do sedna odcinka, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować ten kanał. Więc co? Lecimy z tematem. Różnica w cenie tych laptopów jest na poziomie 500-600 zł i wynika ona z procesora. Zgadnijcie, która marka jest droższa. Dokładnie, Intel. Gigabyte G6X z roku 2024. Na pokładzie i7 13650HX, 16 GB pamięci RAM, terabajtowy dysk oraz RTX 4060. Po drugiej stronie jest nowy HP Victus 15. Między nimi są trzy różnice. Pierwszą z nich będzie częstotliwość odświeżania. 144 kontra 165 Hz na korzyść Gigabyte'a. Drugą różnicą będzie wygląd. I ja tutaj nie będę oceniał, bo każdy ma swój inny gust. Osobiście ten biały mi się bardziej podoba, bo jest po prostu bardziej unikatowy. Trzecią różnicą, na której najbardziej się skupię, jest procesor AMD Ryzen 7 8845HS. Ma on 8 rdzeni z taktowaniem startującym od 3,8 GHz do 5,1. W Intelu na papierze wygląda to zupełnie inaczej. Taktowanie startuje od 3,6 do 4,9, a rdzeni mamy aż 14 w układzie 6 plus 8. Czy większa ilość rdzeni przełoży się na większą efektywność? Tak i nie. Oba te laptopy przetestowałem w trzech aplikacjach. Zaczynając od Furmarka, który testuje stabilność, chłodzenie oraz temperatury na procesorze oraz układzie graficznym. Drugim programem jest 3DMark, który określa ogólną wydajność komputera w wartości punktowej. No i trzeci, bardziej procesorowy jest Cinebench. Zacznijmy od tego pierwszego. Po upływie około 15 minut oba laptopy wygenerowały około 40 do 41 FPS-ów. Jeżeli chodzi o temperatury na układzie graficznym, były wręcz identyczne, w granicach 78 stopni. I tutaj muszę zapisać pierwszy malutki plusik po stronie HP. Mimo tego, że temperatury były bardzo zbliżone, to jednak kultura pracy była zdecydowanie lepsza. Po prostu był cichszy. W Cinebenchu na teście jednordzeniowym bez większych zaskoczeń. Zdecydowanie lepiej poradziła sobie tutaj i7, generując 110 punktów. Laptop, w którym umieszczony jest procesor AMD Ryzen 7 8845HS, wygenerował 77 punktów. Całkiem spora różnica. Wszystko testuję w rozdzielczości Full HD na maksymalnych ustawieniach. Zacznijmy od Valoranta. Tutaj trzeba przyznać, że różnice są naprawdę znikome. Średnia ilość klatek w laptopie HP z Ryzenem na pokładzie wahała się od 310 do 320 fps. W Gigabyte sytuacja wygląda bardzo podobnie, również około 315 do 320 klatek.
Różnice zaczynają się pojawiać, kiedy testujemy gry bardziej procesorowe, takie jak Red Dead Redemption. Tutaj ilość klatek na korzyść Intela 109 do 72. Jeśli jesteś graczem, to na pewno wiesz, że w grach strzelankowych większa ilość klatek generuje większą przewagę na polu bitwy i w tym wypadku zdecydowanie bardziej poleciłbym Ci laptopa Gigabyte'a. Natomiast z drugiej strony, jeśli grasz rzadziej, ewentualnie częściej pracujesz graficznie na laptopie, to HP Victus będzie lepszym wyborem. Troszkę cichszy, lepsza kultura pracy, a różnica pomiędzy tymi laptopami w obliczeniach wielowątkowych jest praktycznie niewielka. Mimo tego, że Intel ma troszkę więcej rdzeni. W komentarzu dajcie znać, co myślicie o tych laptopach i zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Oczywiście, jeśli Wam się podobał. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia. Cześć!